Giovanni Francesco Barbieri, zwany Guercino, nie jest nad Wisłą malarzem szczególnie znanym. Polskie podręczniki historii sztuki poświęcają mu zaledwie kilka linijek. Ale trochę zawdzięczamy to również kulturze popularnej, która w ogóle sprowadza dawne malarstwo do kilku nazwisk tak zwanych arcymalarzy jak Leonardo, Rafael, Van Gogh i Picasso. Tak jakby malarze trochę jak gwiazdy rocka rozkręcały całą sztukę. Natomiast malarstwo jest niezwykle delikatną tkanką, utkaną z wielu, wielu nici. Jedną z tych niezwykle szlachetnych nici jest właśnie malarstwo Guercina. Tytuł wystawy Guercino, a podtytuł Triumf baroku. Te dwa elementy są dla nas, kuratorów wystawy, elementami niezwykle ważnymi, bo tematem wystawy, prócz malarstwa Guercino, jest również barok. I to założenie było bardzo ważne w rozmowach ze scenografem wystawy, Borysem Kudliczką, któremu powierzyliśmy oprawę plastyczną tej wystawy. Były te elementy baroku, które stanowią jego istotę, a mianowicie światło, kolor, iluzja, perspektywa, lustro, czyli odbicie. I to wszystko stanowiła kanwę naszej inspiracji, a zarazem aluzyjnie ma przenosić widza w świat refleksji początku XVII wieku. Nasi włoscy partnerzy i kuratorzy wystawy z Pinakoteki w Cento nazywali między sobą wystawę w Muzeum Narodowym Arte e Solidarietà, czyli sztuka i solidarność. U początków tej wystawy leży bowiem tragedia. W maju 2012 roku przez Cento, z którego pochodzi większość obrazów na naszej wystawie, przeszło trzęsienie ziemi o ogromnej sile. Zamknięto Pinakotekę w Cento, zamknięto całe centrum miasta, a wszystkie obrazy Guercino zostały przeniesione do magazynu w Bolonii. Dzięki temu mieliśmy możliwość w taki trochę paradoksalny sposób to, co było tragedią, przekuliśmy we wspaniałą współpracę i wspaniałą wystawę w Warszawie. Naszą wystawę otwiera niezwykły podwójny portret. Jest to jedyne dzieło na wystawie, które nie wyszło spod pędzla Guercina. Zostało namalowane przez jego ulubionego ucznia, a zarazem siostrzeńca Benedetto Gennariego. Przedstawia Guercina przy sztaludze w czasie pracy. Na sztaludze natomiast możemy zobaczyć obraz przedstawiający pisarza, intelektualistę epoki, przyjaciela i pośrednika Guercino, Giovanniego Battistę Manciniego. Obraz mówi o mistrzostwie malarskim, ponieważ obraz przedstawiony na sztaludze jest namalowany z większym mistrzostwem niż portret samego Guercina. Guercino to pseudonim malarski, bowiem tradycją włoską, dawną tradycją włoską jest nadawanie malarzom pseudonimów. Oznacza on po włosku zezowaty, bowiem jak opisuje historiograf XVII-wieczny, mały w kołysce Guercino został przestraszony i kącik oka skrzywił mu się i miał zeza. Guercino w momencie śmierci zostawił po sobie 5000 rysunków. To jest rekord w dawnym malarstwie, a twórczość rysunkowa stanowi dla współczesnego widza najwspanialszą możliwość wglądu w najbardziej intymny, w najbardziej osobisty proces twórczy, a mianowicie rysunki to są pierwsze szkice kompozycji. Rysunki to są także najbardziej prywatne godziny spędzone w pracowni. W rodzinnym Cento otworzył Guercino szkołę malarstwa. Nazywała się ona Accademia del Nudo, czyli Akademia Nagości, a inaczej mówiąc Akademia Rysunku z Modela. Na wystawie w Muzeum Narodowym mamy okazję oglądać ryciny na podstawie rysunków Guercina, które to mistrz sporządzał dla swoich uczniów. Były to rysunki części anatomicznych człowieka w przeróżnych, trudnych do narysowania pozach. Ręce, oczy, uszy, skrzyżowane nogi. To wówczas stanowiło podstawę kształcenia akademickiego. Rysunkowa twórczość Guercina to również rysunki narysowane per diletto, czyli dla własnej przyjemności, co stanowi dosyć dużą rzadkość w XVII wieku. Guercino oprócz malowania kompozycji religijnych wiele czasu poświęcał rysowaniu z modela, ale rysowaniu dziwnych typów ludzkich. Chodził po targach, chodził po jarmarkach i malował niezwykłe postacie. W Muzeum Narodowym w Warszawie znajduje się bardzo tajemniczy, a jednocześnie fascynujący rysunek przedstawiający półnagą czarownicę z małpią twarzą. Rysunek ten jest znakomitym przykładem predylekcji Guercina w rysowaniu karykatur.
a jednocześnie zainteresowaniu dziwacznymi typami ludzkimi, które wówczas zapełniały małe miasteczko, jakim było Cento. W tej sali możemy zobaczyć młodzieńcze dzieła Guercina, który malował obrazy z wielkim powodzeniem dla kościołów Cento i jego prowincji. Wielki Ludovico Carracci, mistrz Guercina, mówił o młodym, zaledwie dwudziestoparoletnim malarzu z ogromnym podziwem, że jest w Cento mistrz, który prześciga wszystkich i zadziwia wszystkich dawnych malarzy. Guercino był malarzem głęboko religijnym. Jego twórczość przypadła na okres tuż po Soborze Trydenckim, który odbywał się w trzeciej ćwierci XVI wieku i na tym soborze Kościół katolicki ustanowił pewne zasady, które doprowadziły do tego, co znamy jako kontrreformację. Ale kontrreformacja to nie tylko, tak jak uczymy się w podręcznikach, reakcja na reformację w Kościele, to także głęboka reforma wewnątrz Kościoła katolickiego. I właśnie pewne zabarwienie tej reformy jest ilustrowane w znakomity sposób w twórczości Guercina. Istotnym obliczem owej reformy Kościoła było nawoływanie do powrotu do Kościoła pierwszych chrześcijan, do Kościoła apostolskiego, do Kościoła prostego, pozbawionego patosu instytucjonalnego. I właśnie ten rodzaj religijności jest szczególnie we wczesnych obrazach Guercina. W dziele, przepięknym dziele z kościoła w Renazzo nieopodal Cento, Guercino przedstawia cud świętego Karola Boromeusza, ale ten cud odbywa się bez całej feerii środków barokowych. Cała scena rozgrywa się w prostym mieszczańskim wnętrzu. Jest to nokturn, odbywa się w nocy. To Guercino zaczerpnął z malarstwa lombardzkiego, które lubowało się w efektach światła wewnątrz obrazu. Kobieta zapala zapałką ogień w kominku i dzieje się cud, który polega na uzdrowieniu niewidomego niemowlaka. Ale jedyną osobą w tym obrazie, która zauważa dziejący się cud, jest mała dziewczynka, namalowana z niezwykłą brawurą portrecisty. Widoczna od tyłu, w prostej fryzurce, odwraca się do góry i tylko ona dzięki swej niewinności zauważa ten cud.
Wniebowzięcie Najświętszej Marii Panny to obraz pochodzący z plafonu kościoła Najświętszego Różańca w Cento. Zresztą w kościele tym jest pochowany Guercino. Mimo że był osobą świecką, kazał pochować się w habicie mnicha kapucyńskiego, co świadczy o jego głębokiej religijności. Ten obraz jest namalowany w brawurowym skrócie perspektywicznym. Miał być widziany da sotto in su, z dołu ku górze. Stąd mistrz perspektywy Guercino bierze pod uwagę skrót perspektywiczny po to, żebyśmy widzieli Matkę Boską z impetem wstępującą w niebo. W znakomity sposób Guercino maluje chmury rozświetlone od tyłu światłem. W obrazie tym jest zarówno barokowy patos, jak i zwykłość. Jest pewna fuzja postaci, która jest jakby zaczerpnięta z portretów zwykłych emiliańskich kobiet z barokową kompozycją, w której nawet Duch Święty przedstawiony jest od spodu. W tej sali umieściliśmy cytat z 1657 roku z Francesca Scanellego, który mówi o Guercinie słowa takie: wierniejszy prawdzie nie był nawet sam Caravaggio. Obraz Matka Boska z błogosławiącym dzieciątkiem dorównuje malarstwu Caravaggia. Jest to w zestawieniu z wniebowzięciem Najświętszej Marii Panny po drugiej stronie tego ekranu obraz namalowany do dewocji prywatnej, do modlitwy prywatnej. Obraz przedstawia Matkę Boską, która uczy dzieciątko gestu błogosławieństwa, ale na próżno by tu szukać atrybutów świętości, aureoli czy barokowych chmur. Scena dzieje się w mieszczańskim wnętrzu. Światło wpada przez okno o butelkowych szybach, w tym jedna z szybek jest zbita i prześwieca przez nią błękit nieba. Dzieciątko przedstawione jest, eksponuje swoją nagość, przedstawione jest nago i w tym jest też teologiczna głębia, ponieważ nagość dzieciątka jest symbolem jego podwójnej natury, to znaczy jego człowieczeństwa. Jest Bogiem i człowiekiem. W tym Guercino realizuje znowu wytyczne czy zalecenia Soboru Trydenckiego. Apeluje w może nieco naiwny sposób do zwykłego widza. Jest w tym obrazie bardzo ważna zasada barokowa, zasada perswazjo, perswazji, przekonania widza. Postacie jakby zaczerpnięte portretowo ze zwykłego życia. Matka Boska nosi Nakrycie głowy typowe dla kobiet emiliańskich początku XVII wieku. Guercino zresztą nigdy nie ożenił się, ale mieszkał ze swoją siostrą i licznym jej potomstwem. W tym obrazie jest coś niezwykle portretowego i ujęcie dziecka jest wyjątkowo realistyczne. Pasterze arkadyjscy, Et in Arcadia Ego, to najbardziej znane dzieło Guercina, namalowane w 1618 roku. Przyszło do Warszawy z kolekcji Galerii Barberini w Rzymie. Jest to obraz niezwykły i wciąż zagadkowy. Przedstawia pasterzy w Arkadii, która była mityczną, opisywaną od starożytności krainą, krainą błogości, krainą szczęścia, w której panowała wieczna wiosna, w której rozbrzmiewała wspaniała muzyka, kraina Pana, nimf i pasterzy, którzy byli jej naturalnymi mieszkańcami. I w tejże krainie szczęścia pasterze napotykają na omszałym murze czy starym sarkofagu ogromną czaszkę, a pod czaszką napis Et in Arcadia ego, i ja tu jestem. Ten obraz to memento mori, swoiste, niezwykle oryginalnym ujęciu przypomnienie o przemijalności życia i o obecności śmierci nawet w Arkadii. Ale to, co jest bardzo ciekawe w tym obrazie, to charakterystyczna dla Guercina fuzja tradycji zaczerpniętej ze starożytności, tradycji antycznej z treściami chrześcijańskimi, bowiem ten religijny na wskroś malarz, nawet w tematach pozornie świeckich, przemycał czy też aluzyjnie odnosił się do treści religijnych. Do czaszki, która zresztą nie jest czystą, wypolerowaną czaszką, ale czaszką w fazie rozkładu, widzimy resztki gnijącego ciała i na tą ucztę, makabryczną ucztę zmierzają przedstawione z niezwykłą precyzją przez Guercina zwierzęta, takie jak larwa, ogromna mucha i mysz. Ale zwierzęta te mają również symbolikę chrześcijańską, bowiem larwa przemieni się w motyla i wzniesie się do nieba, jak dusza ludzka. Salamandra, którą też przedstawia Guercino, jej główną charakterystyką jest zwracanie się ku słońcu, a słońce stanowi symbol boskiej światłości. Czyli w Arkadii obecna jest śmierć, ale widz wierny może również wybrać życie, życie wieczne.
Wystawa w Muzeum Narodowym to też okazja do niezwykłych spotkań. Na wystawie po raz pierwszy od czasów powstania, od XVII wieku, spotyka się rysunek przygotowawczy, głowa kobiety z Muzeum Narodowego w Gdańsku z kompozycją końcową, ze wspaniałym, monumentalnym obrazem z Pinakoteki w Cento. Obraz został namalowany przez Guercina w bodaj najlepszym jego okresie artystycznym, kiedy po krótkim pobycie wrócił z Rzymu i w 1629 roku namalował kompozycję opisywaną przez wielu historiografów. Jest to zmartwychwstały Chrystus okazujący się Najświętszej Marii Pannie. Ten właśnie obraz prawdopodobnie widział na sztalugach w pracowni Guercino wielki malarz hiszpański Diego Velázquez, kiedy zbaczając z głównych traktów przyjechał do prowincjonalnego Cento specjalnie po to, żeby zobaczyć pracownię Guercina. Malarstwo Velázqueza po 29 roku podobno nie było już takie same, bowiem Guercino miał na hiszpańskiego malarza ogromny wpływ. Guercino wybrał temat ukazania się zmartwychwstałego Chrystusa, który nie jest opisany w Ewangelii, jest to apokryf. Mógł wybrać scenę wieczerzy w Emaus lub też spotkanie z Marią Magdaleną. Rysuje też Wolfgang Goethe, który był w Cento, oglądał w czasie swojej włoskiej podróży obrazy Guercina i pisze o niewysłowionej czułości, która jest w tym obrazie. Rzeczywiście Guercino realizuje to, co w baroku było szalenie istotne. A mianowicie istniała bardzo wówczas rozwinięta teoria retoryki, teoria emocji i teoria przekazywania emocji gestami. Były całe repertoria, które uczyły zarówno retoryków, mówców, jak i aktorów przekazywać emocje gestem. I ten obraz ma niezwykłą siłę retoryczną i sceniczną. Postacie przedstawione są w niemal teatralnym geście, a zamierzeniem tego obrazu jest wzruszenie widza. Większość obrazów na wystawie pochodzi z Cento, miasta urodzin malarza, z pinakoteki i kościołów. Ale na wystawie możemy też zobaczyć znakomite dzieła Guercina z kolekcji polskich. Jednym z nich jest obraz z kolekcji Muzeum Narodowego w Warszawie, Święty Franciszek słuchający muzyki anielskiej. Muzyka Celestis to rodzaj muzyki, który w malarstwie pokazywany był rzadko. To była muzyka, którą słyszeli tylko nieliczni.
bowiem skażeni grzechem ludzie takiej muzyki nie słyszą. Na wystawie pokazujemy również ryciny, które w dobie, kiedy nie było mediów, stanowiły znakomity sposób popularyzacji dzieła mistrza. I znów na wystawie dochodzi do niezwykłego spotkania. Obraz z Muzeum Narodowego spotyka się z ryciną z Pinakoteki w Cento, która została wykonana na podstawie tej kompozycji. Przedstawia świętego Franciszka słuchającego muzyki anielskiej. Jest odwrócona stronami, co jest typowe dla rycin, i została wyrytowana przez Giovanniego Battistę Pasqualiniego, współpracownika Guercina, dzięki któremu znamy również obrazy, które zaginęły. To znaczy jest to dokumentacja tego, co istniało w XVII wieku, a co dzisiaj już nie istnieje. Tematami Guercina były bardzo często te tematy, które głęboko oddziaływały na emocje widza. Jednym z takich tematów był powrót syna marnotrawnego, przypowieść biblijna, którą podejmował w swoich obrazach wielokrotnie. Obraz z Muzeum Diecezjalnego we Włocławku jest bodaj najpiękniejszą redakcją tego tematu ze wszystkich znanych obrazów Guercina. Przedstawia w też niezwykle teatralny sposób, z taką niemal muzyczną harmonią, spotkanie ojca i powracającego do domu marnotrawnego syna. Taka heroiczna czy all'antica nagość syna zestawiona jest ze wspaniałą szatą ojca, który obejmuje powracające dziecko w niezwykle emocjonalnym geście. Jest w tym i emocjonalność, i powściągliwość zarazem, ponieważ gest, którym obdarza Guercino syna marnotrawnego, przyłożenia chusty do płaczących oczu, jest gestem, który bardzo często powtarza się w jego obrazach. Jest pełen powściągliwości, bo Guercino przedstawia tylko jedną, jedyną, jedyną łzę, ale ta łza jest nośnikiem emocji w tym obrazie. Jeden z historiografów napisał o tym późnym stylu Guercina, do którego ten obraz należy, że używał barw tak pysznych, tak znakomicie przedstawiał fakturę materii, że jego kompozycje z tego okresu miały wprost magiczny urok. Ta maniera Guercina naśladowana była przez kolejne wieki i Guercino zasłynął jako kolorysta, mistrz powściągliwości, mistrz elegancji, a także znakomity mistrz oddawania ludzkich emocji.